Cześć, Ciociu. Jak tam? Ale nie możemy bajeczkę, już musimy dla snu. Chcesz spać z mamą czy z tatą?
Z mamą i tatą.
Jeżeli teraz wam zależy na tym, żeby ona spała samodzielnie, to bardziej rozmowa będzie szła w takim kierunku, że Kornelko, od dziś śpisz samodzielnie, prawda? Żeby nie zadawać już pytań.
Ty będziesz spała w swoim łóżku?
Nie.
Dlaczego?
Boję się.
Nie ma potworów.
W tej sytuacji fajniej by było powiedzieć, o, boisz się potworów, żeby ci o tym opowiedziała. I na przykład wtedy możecie zastosować taką metodę przed zasypianiem, że przeganiacie potwory z pokoju, prawda? Albo dostaje jakąś maskotkę, dzięki której potworki znikają. Z tymi potworami to jest mniej więcej tak, jak mówicie, że jest wam zimno. No i co wolicie? Jak ktoś wam przyniesie koc, czy mówi, że jest ciepło? I dokładnie tak samo jest z potworami. Jeżeli dziecko mówi, że są potwory, to znaczy, że są i że się ich boi. I trzeba się tym zająć i znaleźć maskotkę, która je przegoni. Proste. Zabawy są ekstra, tylko że one są troszkę za późno. Żebyśmy jednak wieczorem już szli w stronę takich zabaw, które wyciszają, prawda? Czyli już bardziej jakieś książeczki, opowiadanie sobie czegoś.
To dobranoc, kochanie.
Mama? Mama? Mama?
Jestem.
Wstaję. O, widzisz, no i tutaj to, co się właściwie wydarza co noc, prawda? Że ty odprowadzasz Kornelię do łóżka, ale kładziesz się koło niej, więc ja myślę, że warto by było po przeczytaniu bajeczki, wcześniej na przykład można sobie coś tam poopowiadać fajnego, to już nie kładziesz się do łóżka, jak odprowadzasz, tylko siadasz obok i tam chwilę czekasz.
Nie wiem, ile Kornelia prześpi nocy, ale na ten moment wiem, że ucieszy nas każdy najmniejszy krok do przodu.